Szanowni Państwo, witam Państwa na kanale Helix Tarot. Mam na imię Aleksandra i tytułem wstępu chciałam powiedzieć kilka rzeczy. Czytania, które Państwu tutaj przedstawiam, to są czytania ogólne, więc proszę brać z nich to, co rezonuje, a resztę zostawić, nie naginać na siłę do siebie. Jeżeli potrzebujecie Państwo czytania indywidualnego, to zapraszam do siebie. Mój adres e-mail to jest helixatar@gmail.com. Widać go zazwyczaj na filmach w lewym dolnym rogu filmu, jak również jest zamieszczony w opisie filmu. Proszę do mnie pisać, ja zawsze odpisuję, nie zawsze od razu, ale zawsze, zawsze odpowiem. To po pierwsze. Po drugie, znak zodiaku. Ja tutaj robię czytania również dla znaków zodiaku. Tak się utarło, że najczęściej patrzymy tylko na swój znak słoneczny, czyli znak, w którym było słońce, kiedy się rodziliśmy. Moim zdaniem dużo się na tym traci, w takim sensie, że mamy też różne <clears throat> inne ważne miejsca w horoskopie urodzeniowym. Jednym z najważniejszych miejsc, nie wiem czy nie ważniejszym od Słońca, jest nasz ascendent, czyli znak wschodzący. Polecam go sobie sprawdzić, jeżeli go nie znacie. W opisie filmu na dole też macie link do strony, gdzie możecie sprawdzić ten znak, jeżeli znacie swoją dokładną godzinę urodzenia, wtedy go można sprawdzić. Mamy też ważne umiejscowienia w horoskopie urodzeniowym, jeżeli chodzi o planety osobiste, czyli Merkurego, Wenus, Marsa. Miejsce Księżyca również jest ważne, więc bardzo Wam polecam obejrzeć nie tylko dla swojego znaku słonecznego czytanie, ale też dla znaku księżycowego i przede wszystkim dla ascendentu, dla znaku wschodzącego. I w końcu bardzo ważna rzecz, te czytania to nie jest wyrocznia. Te czytania nie mają Wam mówić, co macie robić w życiu. One mają być podpowiedzią, mają być inspiracją, mają być pomocą, mają być oparciem, mają być wskazówką. Natomiast absolutnie nie zabierają Wam i nie mają takiego celu zabierać Wam władzy nad Waszym życiem. To jest wspaniała sprawa, że możemy naszym życiem kierować. Nie mówię, że jesteśmy za wszystko odpowiedzialni, bo to by była utopia jakaś, a może antyutopia. Ale mamy pewien obszar, w którym rzeczywiście możemy działać i bardzo Was do tego zachęcam, żeby tą władzę nad swoim życiem sprawować i nie oddawać jej nikomu i niczemu, zwłaszcza nie mnie i nie tarotowi. A na koniec bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na kanale, za wszystkie lajki, za wszystkie udostępnienia.
Za wszystkie komentarze, za listy, które do mnie piszecie i za każdy inny rodzaj wsparcia, jaki od Was dostaję. Jest ono dla mnie bardzo, bardzo cenne. Zapraszam osoby zainteresowane na mojego Patronite'a, gdzie można też wybrać sposób wspierania kanału odpowiedni dla siebie. A teraz uzbrojeni w tą wiedzę możemy przystępować do czytań. Zapraszam do czytania dla Was. Przyjaciele spod znaku wagi, witajcie. A to jest czytanie dla Was na maj 2023 roku. Mam nadzieję, że znajduję Was w dobrym zdrowiu. Pokój Wam, pokój z Wami. Zobaczmy, jakie są dla Was energie na ten czas majowy. Poczynając od tego, co jest w teraźniejszości. Co jest teraz? Jak wygląda ta energia na teraz? Jest to głupiec. I cóż ten głupiec wyczynia? Co jemu wychodzi naprzeciw? Z czym on się będzie stykać? Fajnie, bo głupiec tutaj to jest mlecz. Mniszek lekar... Nie, no mlecz. Czyli kwitnący dmuchawiec. To akurat wtedy, kiedy rzeczywiście kwitną dmuchawce. Wychodzi mu naprzeciw 10 kielichów. Proszę bardzo. Coś się kończy, coś się zaczyna. Głębokie uwarunkowania, daleka przeszłość, ewentualnie coś, co jest niewidoczne, głęboko. I jest to podstawa tego czytania. I jest to 5 buław. W przeszłości niedalekiej, co mamy? Takie, która się bezpośrednio łączy z teraźniejszością. Tu mamy rycerza mieczy. O co Wam chodzi? Co jest Waszym świadomym celem? Co chcecie osiągnąć? 7 kielichów i co się pokazuje w przyszłości? Jaka jest energia na tej czasowej trajektorii, którą tutaj rysujemy. To jest oczywiście przyszłość, też stosunkowo niedaleka, taka w ramach tego czytania. To jest 5 kielichów. A to ciekawe.
Więc sporo energii kielichów właśnie <clears throat> związanej z wodą, przepływem, emocjami. Wygląda na to, że trochę tej pracy emocjonalnej tutaj będzie do wykonania, dla odmiany. Ha, ha, ha. <laughs> Zaczynacie w pięknym miejscu, w miejscu wielkiej niewiadomej i wielkiej ufności, często ryzyka, ale też entuzjazmu odnośnie tego, co się przed nami otwiera. Głupiec, głupiec, który zaczyna zupełnie nowy cykl. Jak zobaczyłam te dwie karty razem, głupca i 10 kielichów, to sobie pomyślałam, że spijacie nektar z czegoś. Że coś się tu udaje bardzo harmonijnie zamknąć i jednocześnie otworzyć. Czyli dopełnić jakieś doświadczenie i z taką głęboką integralnością emocjonalną wejść w jakieś zupełnie nowe, w jakieś zupełnie nieznane, gdzie nie wiadomo, co nas czeka. A myślę, że wchodzicie w to silni, silne, właśnie zintegrowane, zintegrowani, zaopatrzeni. Gdzieś tutaj ta koniczyna krzepi jest mocną podstawą, na której można budować jakieś następne doświadczenia. Więc myślę, że ta inicjacyjna, początkowa energia jest bardzo optymistyczna, jednocześnie mająca prawo mieć nadzieję odnośnie tego, co się będzie dziać. Widać tutaj sporą marzycielskość w tym czytaniu. Mamy 7 kielichów w głowie, czyli tam, gdzie zmierzamy, tam, gdzie chcemy być, tam w tym miejscu, które chcemy odczuć. Widać tutaj taki piękny krajobraz za oknem z brzozami. Brzozy to są takie szepczące drzewa, bardzo magiczne. Tutaj widzimy świeże, młode liście, pączki. Też maj jest dobrym momentem, żeby właśnie je zbierać. Bardzo zdrowotne. Natomiast sama ta karta, samo znaczenie jest takie, że zależy Wam na twórczości, wizji, że marzenia są tutaj właśnie ważne. To, co się jawi jako jeszcze nieosiągnięte, ale gdzieś w zasięgu, gdzieś w marzeniach, tak? Więc chcecie mieć jak najwięcej możliwości, chcecie widzieć różne drogi rozwoju.
Chcecie czuć, jak to jest. Spróbować tego i tamtego i jeszcze czegoś innego. Czuję tutaj taką potrzebę smakowania różnych możliwości. Niekoniecznie teraz wybierając to, co jest akurat dostępne, nie? Tylko bardziej to jest takie napawanie się możliwościami. Mówię, bardzo twórcza jest to karta. Więc myślę, że jest tutaj sporo takiego rozmarzenia też w tym miesiącu. Idziecie z miejsc trudniejszych, które wymagały od Was jakiegoś poświęcenia, wizji, konsekwencji. Tutaj mamy w głębokich uwarunkowaniach piątkę buław. To jest trochę tak, jakby ten układ mówił, że nosicie w sobie takie przekonanie, że mało co przychodzi łatwo, że żeby się czegoś dorobić, to trzeba powalczyć, trzeba się wykazać, trzeba stanąć naprzeciw różnym burzom, spotkać się z oporem i z nim pograć trochę, niekoniecznie go od razu łamać. Piątka buław jest energią też wykazywania się energii, siłą życiową, bo żeby zwyciężył ten nasz wektor, ta <laughs> nasza wizja, nasz sposób działania, potrzebne jest takie rozpychanie się trochę łokciami. To jest trochę o tym karta. O czymś, co przetrwa nawet bardzo trudne warunki, tak? I ostatecznie wyjdzie na swoje. Oczywiście jak każda piątka jest to karta trochę kryzysu, takiego przegięcia, punktu zwrotnego. Więc gdzieś to doświadczenie dopełnienia i nowego początku ma swoje źródło w trudnościach, nie? Właśnie w waszej rezystancji, takiemu uparciu się na coś, nie? Konsekwencji. A plus do tego jeszcze wyszedł w przeszłości rycerz mieczy, który też jest taką upartą kartą, chociaż on bywa bardzo szybki i Nie chcę powiedzieć lekkomyślny, ale taki, że pomyśli i zrobi od razu, nie? Spontaniczny dosyć, spontaniczna energia. Więc myślę, że tutaj było sporo, sporo walki o to, żeby ten nowy początek mógł się zadziać. Mogło się to dziać chropowato i szybko jednocześnie. Ale tak mam wrażenie jazdy po takim <laughs> grudkowatym lodzie tutaj na łyżwach, czyli że nie jest gładziutko, tylko jest po wybojach trochę ta jazda w przeszłości. I może stąd potrzeba takiego trochę wytchnienia i właśnie odlecenia od tego w tych siedmiu kielichach, żeby trochę oderwać się od jakiegoś konkretu, wymagań, walki, dać sobie trochę pomarzyć. No tak, tylko że w przyszłości wychodzi nam piątka wody, czyli piątka kielichów. <clears throat> To trochę tak jakby w wyniku skontaktowania się z tymi różnymi możliwościami jednak okazało się, że niektóre z nich nie będą dostępne, albo że na przykład są już za wami, są w przeszłości. Być może <clears throat> zdacie sobie sprawę, że jakaś okazja minęła. Nie mówię, że bezpowrotnie, bo nie wierzę w brak powrotów. Jak mamy jakąś lekcję odrobić, jak mamy czegoś dokonać, to życie daje nam szansę. Nie jeden raz. Chociaż nie zawsze tak samo. Ale to znowu wracamy do takiej kryzysowej energii, piątki, która mówi o tym, że jest to czas dużego rozwoju, dużej pracy ze sobą, co zazwyczaj nie jest takie proste i właśnie gładkie, nie? Tutaj raczej się z czymś borykamy, musimy coś pożegnać, co też uświadamia nam wartość tych rzeczy, które żegnamy. Więc jest, myślę, to czas głębokiej introspekcji. Też może dojść do jakiejś rewizji tego nowego początku, bo piątka kielichów to jest zetknięcie się też z jakimiś trudnościami, jak każda piątka. Rzeczywistość stawia opór, rzeczywistość ma swoje pomysły i wymagania, z pewnymi koncepcjami, myślę, przyjdzie się na razie pożegnać, po to, żeby zostawić sobie pole do rzeczywistego działania. Także to nie jest tak, że w piątce kielichów wszystko tracimy. Nigdy tak nie jest. Tutaj, owszem, Czemuś trzeba powiedzieć do widzenia, tak? I zostawić za sobą. Natomiast to zwalnia zasoby do tego, żeby zająć się tym, co jest rzeczywiste. Więc myślę, że to jest jakiś taki, bo Wam chodzi o to, tą wielość wizji i marzycielskość. A tutaj przychodzi do nas jakiś taki sprawdzian rzeczywistości i mówi: słuchaj, to odpada, <laughs> to nie wyjdzie, na to nie ma siły, na to nie ma środków, a na to nie ma współpracowników na przykład, nie? I zostajemy z czymś, co się coraz bardziej ukonkretnia i nabiera formy. Więc myślę, że taki przed Wami miesiąc trochę kontrastowy, w takim sensie, że jest tutaj i ta wizjonerskość, i marzycielskość, i takie trochę sprowadzenie bliżej ziemi, i to wszystko zanurzone w pracy emocjonalnej, z dużą nadzieją, z dużą chęcią działania, z dużą chęcią zaczęcia czegoś nowego. I to wszystko, myślę, w dobrym momencie, kiedy jesteście w miarę właśnie nasyceni i pełni i pełne zasobów, żeby zabierać się do jakiejś nowej pracy, nie? Bo to 10 kielichów jest takie krzepkie, krzepkie, syte. Życzę Wam, żeby się te różne dylematy porozwiązywały najlepiej jak mogą i kryzysy, żeby ich było w ogóle jak najmniej. Oczywiście czytanie nie pokrywa całego miesiąca, bo jakżeby miało. Więc niech to będzie wspaniały miesiąc, tak po prostu. Dużo zdrowia i dużo szczęścia Wam życzę. No i oczywiście dziękuję za Waszą obecność tutaj, dziękuję za każdą formę wsparcia. Zachęcam <laughs> do okazywania go. Mam, jak wiecie, Patronite'a, mam też konto na Ko-fi, tam można mi postawić kawę na przykład, jak komuś się podoba film, podoba się przekaz, to zapraszam. To jest taki mały, jednorazowy uśmiech, małe jednorazowe wsparcie, bez zobowiązań. Dziękuję za Wasze listy. Dziękuję za to, że się dzielicie zawartością kanału. Zachęcam do subskrypcji, jeśli się Wam podoba. I cóż, widzimy się w kolejnych czytaniach, a tymczasem bądźcie zdrowe, bądźcie zdrowi. Do zobaczenia.